Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego czwartego listopada. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętych męczenników Andrzeja Dunklak, prezbitera i towarzyszy, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus również przechodzi bardzo płynnie od obrazu zniszczenia Jerozolimy do obrazu apokaliptycznego, który dotknie cały świat. Na końcu tego obrazu końca świata przyjdzie Pan. Dosłownie jest powiedziane, że przyjdzie Pan na obłokach z mocą i wielką chwałą. I mówi: podnieście głowy, bądźcie odważni, cieszcie się, dlatego że ten czas będzie czasem, kiedy przychodzi wasze odkupienie, kiedy przychodzi wasz Odkupiciel. Zastanawiałem się, kochani, dlaczego Pan Jezus przeszedł od tego obrazu zniszczenia Jerozolimy do obrazu końca świata. Otóż wydaje mi się, że zrozumiałem, o co chodzi Panu Jezusowi. Dla Izraelitów Jerozolima i również świątynia były całym światem. W momencie, kiedy to zostało zniszczone i upokorzone, to dla nich świat się skończył. Już wszystko było zupełnie inne. Tutaj w tym świecie, kiedy Pan Jezus przychodzi jako Odkupiciel, przychodzi z wybawieniem, również Izraelici mają nadzieję, że odbudują swoją świątynię. Chcę wam powiedzieć, że również w naszym życiu tak może być, że przyjdzie nasz osobisty koniec świata. Kiedy przy-, przyjdzie jakaś taka sytuacja, która nas zdruzgocze, kiedy nas, nasz cały świat się zawali, to może być nasz taki osobisty koniec świata. Przychodzi mi na myśl tutaj moja serdeczna przyjaciółka, z którą na polu muzycznym i nie tylko bardzo dobrze się rozumiemy, którą bardzo sobie cenię, jest wspaniałą osobą. I pamiętam, że był taki czas, kiedy mówiono, że w dwa tysiące trzynastym roku będzie koniec świata. I wielu ludzi o tym mówiło, gdzieś tam nawet jakieś artykuły się pojawiały w prasie. I tego roku, właśnie w dwa tysiące trzynastym roku, jej syn, jej jedyne dziecko, popełnił samobójstwo. Dla niej to był koniec świata. Cały świat się zawalił. Już żadna radość nie była taką samą radością. Już żadna przykrość nie była w stanie przebić tej przykrości, która ją spotkała w życiu. Nawet kiedy był remont jej mieszkania, kiedy panowie trochę chyba mm, źle się spisali i kiedy ściana, którą mieli wyremontować, po prostu zawaliła się, czy tam przebiła się na drugą stronę, kiedy zobaczyła to zniszczenie, oni powiedzieli, chcąc ją uspokoić: wie pani co, wszystko my naprawimy, niech pani się nie denerwuje.
Ona powiedziała, wiecie co, już nic nie jest w stanie mnie załamać. Po prostu przeżyłam takie rzeczy w swoim życiu, że już nic w stanie nie jest przebić tego, co mnie spotkało w moim życiu. Dla tej mojej przyjaciółki przychodzący Pan, który przychodzi w czasie modlitwy, w czasie Eucharystii, jest właśnie takim odkupicielem, który jest jedynym ratunkiem na to wszystko, co stało się w jej życiu. Być może w twoim życiu też tak jest, że świat ci się zawalił, że być może od śmierci kogoś ważnego w twoim życiu wszystko jest już inne. Już nic nie jest w stanie tak bardzo cię ucieszyć, ani tak bardzo cię załamać, bo wszystko jest po prostu inne. Może twój koniec świata już się odbył. Mam dla ciebie dobrą nowinę, dlatego że przychodzi Pan jako Odkupiciel, do którego należy ostatnie słowo. On przychodzi, aby cię wybawić, aby cię podźwignąć. Jeszcze nic nie jest skończone. To jest dla ciebie dobra nowina. Być może niektórzy powiedzą sobie, o czym ten ojciec Piotr mówi. On o niebie, a my o chlebie. My mamy mnóstwo różnych problemów. My mamy rachunki do zapłacenia, my mamy sprawy różne do, do załatwienia, my mamy mnóstwo różnych rzeczy, które musimy zrobić, bo świat nam się wali, firma się rozwala, życie się rozwala. I co, Pan Jezus przyjdzie, zapła- zapłaci moje rachunki? Otóż chcę Ci powiedzieć, że dobra nowina polega na tym, że być może Pan Jezus nie zapłaci Twoich rachunków, chociaż znam takie przypadki, że Pan Jezus i takie rzeczy porozwiązywał. Ale chcę Ci powiedzieć, że Twoje podejście do tych problemów będzie zupełnie inne. Nie będzie paniczne, nie będziesz czuł się osamotniony, osamotniona w tych swoich sprawach, ale będzie z Tobą Pan i zobaczysz, że przejdziesz przez to całą, a później być może nawet będziesz śmiał się z tych sytuacji, które kiedyś były dla Ciebie Twoim końcem świata. Chcę, kochani, udzielić Wam teraz Bożego błogosławieństwa, abyście pamiętali, że kiedy przychodzą na nas trudne dni, to również zawsze na końcu tych trudnych dni stoi Pan jako Odkupiciel i On przychodzi, aby nas wybawiać. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Pa. Do jutra.